Cześć, siemanko, tu Strony Łukasz i witam was na kolejnym odcinku z Farminga piętnaście. I oto w tym odcinku będziemy wa wapno rozwalać na na ściernisko po rzepak. Tak. No i tu jak możecie widać są, były te zestawy, co tam, o, na, na tym polu będziemy robić. I tam co jest tam dalej, to tam robiliśmy. Młócenie zboża. A, no, tam wpiszę kon... A, y, proszę was po tym odcinku, żeby były jakieś komentarze. Tak. Pro, proszę was jakieś, tak. Żeby były jakieś komentarze. Jak możecie wpisać. I, i oto tym kejsikiem. On ma chyba osiemdziesiąt koni. Tak. I oto tym case'em będziemy wapno rozwalać na rzepak, tak. Później, no, no tam wpiszę komentarza i mam dwadzieścia jeden subów, to bardzo wam dzięki za te suby. Tak i dużo wyświetleń, a i piszę komentarza po tym odcinku, czy chcecie, no tam, pytanka nie wpiszecie, bo, bo um, jutro zrobię Q and A, tak, tak. Jutro, bo mam dwadzieścia jeden subów i czy jutro by Q and A, to wpiszę tam komentarza, dobra? Jak możecie. To jest wapno, czy kurde pierding wie? Nie da się, ha. Pozdro. To nie co się. Tak, to jest wapno. Tak, tam są nawozy, a to jest wapno. Sorry za tak robienie. I to pójdzie pod rzepak, tak. Tak, pójdzie po to pod rzepak. I tym będzie, no, a tamtego case'a sprzedałem, tego, tego co ma dwadzieścia pięć koni. Jak widzicie, to jest chyba wapno, no. Aha, podobno. Ły-, łyżkę mam. Tak i tym będziemy odcinku sypać na nawóz. I powiem, że po odcinku albo na odcinku może zrobię um, zgrubienia po talerzu w wysce, ale go zniesie trochę. Trochę tego. Oj, sorry. Ale fajny jest. Taki nam się przyda, ma mniejszy traktorek, bo on ma chyba o osiemdziesiąt koni.
I będziemy o tym odcinku nawóz sypać. Tak, nawóz. Mhm. Mm-hmm. O, to, to trochę obniżę, bo potem robię tak wysoko. Tu nawet kurde nie widać, że to jest nawóz, no. Tak, a, a to jest nawóz, tak. I tutaj zrobię, mm, po talerzówce to zrobię, tak. Mhm. W, w miarę to szeroko wierzę, to dobrze. Mamy cztery minuty. I może to stawię tak w pół do piątej. Albo nie wiem, może szesnasta piętnaście już może będzie. Mam taką nadzieję, że, że już będzie. Tak. Tak. No i wpiszę komentarz, czy, czy, a i to piszę w komentarzach. Pytanka możecie napisać. Czy chcecie, albo coś w tym stylu później. Właśnie, to piszę komentarze, czy, czy cię pług, czy bez pługa mam orać, bo sam nie wiem właśnie, czy z pługiem, czy bez pługa. Mam dylemat tak ogólnie. Nie właśnie, czy mam z pługiem robić, czy bez pługa. Sam, sam nawet nie wiem. Tak. To wpiszę tam komentarz, czy chcecie pług, czy bez pługa mam robić, czy tylko samą talerzówkę, czy jak. Albo z pługiem. No i tak praca idzie. Mm, Będziecie pisać komentarz, czemu nie, nie mam piętnaście, siedemnaście, bo po pierwsze chciałem ściągnąć, a nie mogłem, bo jakiś tam już kurde wirus jakiś mam. I kurde, nie wiem, chyba płytę mo może nawet kupię. Mhm. I chyba na tej mapie pewnie no, zrobiłem może trzy cztery odcinki tylko. Bo co będzie? To talerzowanie tylko zrobię.
No i to wszystko nawet. Co mam więcej robić? Przecież tutaj nie ma co. Nie wiem, sterylizuję tylko, no i będę siał później, no a, a i kukurydza będzie na ziarno. Mhm. Tak. O, jutro może będzie Q and A, a w środę z, z, zrobię kukurydzy na ziarno, tak. Tak, pewnie tak zrobię. Ze środę zrobię kukurydzy na ziarno. Mhm. Tak zrobię pewnie. Tak. O i tym pff, wapnem to robimy piątkę. Jest trochę piątka. Tutaj mam tylko czternaście pól, ale pola są moim zdaniem galanty. Trochę są duże. Większe są niż te B V siedem kropka jeden i właśnie będzie te B V siedem V siedem. Może nie wiem, może czwartek, piątek. Zrobię te B V siedem kropka jeden, bo tam jest orka porobione, tutaj będzie gruberowanie. Tak. Pewnie tak zrobię z gruberowaniu tego pola. Prawie po pole jest zrobione, to w miarę szybko idzie. A, i może zrobię taki po, półgodzinny odcinek, może z kukurydzy na ziarno. To widzę komentarze, taki pół godzin, pół, pół, go, pół godziny z kukurydzy, ale albo może zrobię, no pół godziny, albo nie wiem, może dwadzieścia minut, dwadzieścia trzy minuty. Tur piękny chodzi, bardzo fajny traktorek. Może być taki na, na, na taki P G R-ek. Pewnie za, za chwilę pojedziemy, oj kurwa. Oj. Pewnie za chwilę pojedziemy napełnić się. W ogóle to ten jest tylko tak do nawozu i będzie do zboża. Ja będę sprzedawał. To które może zrobię? O, taki może filmik zrobię ze sturem. Ogólnie krów nie mam, bo, po co mi krowy, bo to... Bo ogólnie wszystko na sieczkę idzie. Bez słomy. Ogólnie, jako sietka i jako to gnój. Tak, no, pewnie, no. Kurde. Bo to mam tylko sternisko, sternisko i to wszystko. Chyba może zrobię wapno, wapno to chyba na wszystkie pola.
Pewnie tak zrobię, że na wszystkie pola pójdzie. Na wszystkie może pójdzie. O, tak może... O, i galanto. Tu się nie, nie będę cofał. No to... Oj, o. To nawet lepiej. Tu trochę bierze, to już ja nie wiem. dwadzieścia metrów ponad bierze. <clears throat> To na, na, nawet może być. Pole się szybciej zrobi, nie? Chyba w tym odcinku tylko będzie w siania mm, wapma, tak. Wa, wapno. Tylko będę siał wap, wapno, tak. Ja tym tylko mamy zrobić jedno pole, albo mamy dopiero trzydzieści minut odcinka. To jeszcze nie jest tak źle. Ile tu? O kurwa. O. I tak pracuję. Tą, tą łyżkę chyba, żeby, bo nie jest mi potrzebna w ogóle. Oj. Minuta czasu została i za chwilę będziemy kończyć. I właśnie. I jedziemy z tym. Kurwa, mam łychę. W ogóle mam osiemnastą pięćdziesiąt trzy w, w, w grze. O, w sumie to takie w nocy. O, wpiszę komentarz, czy, czy, czy gdybym miał zrobić, wiem, w nocy filmik. Nie wiem, nie wiem, może dwudziesta godzina albo dwudziesta pierwsza. Czy miałem takie coś zrobić? To wpiszę komentarz, czy mam zrobić w nocy, czy wolicie w dzień? Mnie to jest obojętnie, nie? Tak, tak muszę w nocy albo w dzień. I mi zostały jeszcze ogólnie trzy pola do mucenia. Zboża.
Jak mówiłem, że, że, że tylko będą dwa odcinki tylko będą. Z zboża, nie, co ja mówię. Z rzepaku i rzepaku i zboża. I właśnie w środę to zrobię z, z, z kukurydzy na ziarno. Szybko się napełnimy. Gitar. No, jak widzicie, trochę się traktor unosi. Sorry. Jedziemy bardzo szybko. No to, no to proszę was w komentarze po wszystkim odcinkiem i mm, mam dwadzieścia jeden subów. To wpiszę komentarz, no, dwadzieścia jeden subów i właśnie mm, i, i właśnie to wpiszę komentarz, no, no i mam dwa właśnie zrobię i zrobię Q and A. Tak, zrobię Q and A i wpiszę tam kom-, o no i no, napiszę ten komentarz, czy chcecie pług, czy bez pługa będziemy orać, bo to mi obojętnie, czy z pługiem, czy bez. Mi to w ogóle nie robi, nie robi różnicy w ogóle. Wiecie, bo, bo mi to obojętnie, mogę bez pługa robić, albo z pługiem. W ogóle fajny taki. Może ja będę się... Jak kupię siedemnastkę, to może tak na wiosnę to mody będą. No. No, w marcu może będą w styczniu mody, a tak, tak to będę grał bez modu, bo po co, mamy już piętnaście minut, to pewnie za chwilę będziemy kończyć już tym na odcinku. To w miarę szybko, szybko. No. Ogólnie nie, ogólnie to co zrobię to jedno pole, to żeby było na, na odcinku zrobione, a nie jak nie i jak to wygląda później. Zabierze? O, zabierze ładnie. Pierdolę. Robię taki dziewiętnastominutowy. Czy tam.
O Boże. Nie wpi... Nie, nie, nie. No. I tak praca idzie. No, ogólnie to o dwudziestej to będziecie mieć ten filmik, tak. O dwudziestej to na bank będzie. O dwudziestej to na pewno będzie taki, no ten filmik już. Aj. Szybciej nie można, tylko czternaście na godzinę to tak. Nie za szybko. No, i tak praca idzie. Ogólnie nie, nie wiem, czemu do was mówię, bo nie mam pytania, to tak. Pytanka to jest, czy się tam powie, albo, albo coś w tym stylu, a tak to bez pytania to trochę... O, trochę nudno. No ja mówiłem, że bez pytania to trochę nudno, to piszę tam, poproszę was, żeby były te pytania. Jak możecie. Zabierze to kurde sobie. No by tak, bo, bo pani się mieści znowu tego cofać. O, idealnie. I pojedziemy do domku jeszcze. O, jeszcze tam, no, zrobiłem taki dziewiętnastominutowy na tym polu. Ogólnie, ogólnie nie to tak bardzo szybko, bo my, bo jest piętnasta pięćdziesiąt trzy. Dobra, jedziemy szybko do domu. Ogólnie to ten traktor ma kabinę mm, wyciszającą. Tak. I jak tak się mówi? Że ma kabinę wyciszającą. A. Dajcie łapkę, wpiszcie komentarze, dajcie suba, łapkę, suba, komen-, wpiszcie komentarze, jak chcecie na drugim odcinku i wpiszcie komentarze, bo chcę zrobić Q and A i to, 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 to wpiszę tam komentarz, to piszę tam komentarz, no to trzymajcie się, na razie, pa.